Z dnia 23 lutego 2011 w sprawie zamiaru likwidacji Gimnazjum nr 1 imieniem Świętej Królowej Jadwigi w Wolbromiu. W związku z tym pytam, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego projektu uchwały. Proszę o podniesienie kart do głosowania. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Proszę o podanie wyniku.
11 głosów za, 8 przeciw, 8 przeciw.
Stwierdzam, że w wyniku głosowania Rada Miejska podjęła uchwałę nr 6/33 w sprawie zamiaru likwidacji Gimnazjum nr 1 imieniem Świętej Królowej Jadwigi w Wolbromiu.
Wychodzi na to, że jeden radny nie głosował.
Proszę mi podać wynik.
11 głosów.
11 głosami za, Przy 8 głosach przeciwnych i przy jednym głosie wstrzymującym.
8 głosów przeciw.
No, 20 osób.
Był wstrzymujący głos, tak.
Tak.
Przystępujemy do głosu. Przystępujemy.